6 grudnia cieszymy się na Mikołaja, a tu rano znowu walenie do drzwi. Strach okropny, mama otwiera, wchodzi dwóch, nie, wtedy było trzech cywilów i w języku niemieckim do mamusi się zwracają: ale raus, pojedziecie do Kongres Polen, do Generalnej Guberni, jesteście wysiedleni, macie 15 minut czasu, proszę się spakować.
I kiedy 8 grudnia o pierwszej w nocy Niemcy zaczęli kolbami rozbijać drzwi wejściowe do mieszkania, no to już było wiadomo, o co chodzi. No przyszło ich tylko 5.
Jesteście wysiedleni, macie 15 minut czasu, proszę się spakować. Mój braciszek zaczął płakać, mama nerwowa cała, zaczął napakować. Nie, macie tylko zabierać jedną zmianę. Jedną zmianę bielizny macie zabierać, więc dla mnie najważniejszy był tornister. Wkładam małe książki, mamusia mówi, jedną książkę zabierz, bielizny weź troszkę w ten tornister. Uprosiła ich, żeby pozwolili nam zabrać wózek dla braciszka. Wózek, taką sportkę, bo miał przecież wtedy 4 lata dopiero.
Jak nas wysiedlili, to tak tymczasowo w niektórych tam pewnie pawilonach, nie wszędzie, nie we wszystkich, myśmy byli jakby w takim obozie.
Bo bogaci chłopi, ziemiaństwo, kupcy, rzemieślnicy, inteligencja znalazła się na listach do wysiedleń już we wrześniu. Te listy były sporządzone właśnie przez Niemców mieszkających na tym terenie.
Między innymi urzędnik, przypuśćmy, był powstańcem wielkopolskim, precz. Przeważnie przez przynależność do jakiejś organizacji przedwojennej.
I oni grasowali po pokoju stołowym i pilnowali, żeby jak najszybciej ci Polacy się wreszcie wybrali. I moja matka wzięła na rękę siostrę. Siostra miała rok w momencie wybuchu wojny. No ja szłam sama, a ojciec wziął tyle rzeczy, ile się dało i jeszcze zabrali wózek niemowlęcy siostry, no bo zawsze do wózka coś można było włożyć.
I po wyjściu z mieszkania wpakowali nas do miejskiego autobusu, zdezelowanego już w najgorszy sposób. Paliły się tam bardzo słabe żarówki. No, czy ja wiem, może koło godziny nas wozili tym autobusem.
Dwie walizki mama spakowała, nerwowa, nie wiedziała, co zabierać, październik, więc jesień, zima się zbliżała. Coś tam zabrała. Między innymi pamiętam, że potem te walizki spakowane, ten Fischer, ten gestapowiec, otworzył, kazał to wszystko wyrzucić i wypadły tam jakieś monety. I to ojciec napisał na ten temat pamiętnik i na to zwraca uwagę, że te monety ten gestapowiec Fischer zauważył i nie do walizki schował z powrotem, tylko oczywiście do swojej kieszeni. I ojciec w swoich pamiętnikach zwraca uwagę, że nawet był nielojalny ten Niemiec, gestapowiec wobec swego narodu, bo kradł, po prostu był złodziejem.
Przyszło wojsko i kazano nam się ubierać i w ciągu pół godziny opuścić dom. To była gdzieś godzina około 2 w nocy. Matka z ledwością zdążyła nas czwórkę ubrać, chwyciła pierzynę, bochenę chleba i z tym wyszliśmy z domu. Pamiętam tą noc, tylko taki jakiś mglisty obraz, że było zimno, że świecił księżyc, skrzypiał śnieg. I myśmy szli, byliśmy tacy okutani, bo mama nas poubierała tam jak cebulę na dworzec. Tam nas załadowano do wagonów. Siedzieliśmy w tych wagonach. I jedna z osób będąca w tym wagonie dostała ataku histerii, wybiła szyby i my w tym wagonie z wybitymi oknami, w tym mrozie, półtorej doby żeśmy byli przetrzymywani i przewożeni do Łodzi. W Łodzi wysadzono nas na dworcu, szliśmy przez Łódź, to był duży transport, zgromadzono ludzi tam z okolicy Wolsztyna, Nowego Tomyśla. Szliśmy do takiej hali fabrycznej wielkiej w Radogoszczy i tam po drodze ojciec chciał rzucić jakąś kartkę przechodnią. Niemiec zauważył, go pobił. Ja się przewróciłam. I byłam mała, no miałam 3 lata, nie mogłam się podnieść taka okutana z tego głębokiego śniegu. To jeden z Niemców kopnął mnie w głowę, tak że do dziś mam nawet wgniecenie w czaszce. Podobno byłam 2-3 dni prawie półprzytomna w tym obozie.
Dzieci płakały, a matki i babcie były poproszone do pokoju obok, gdzie musiały składać relacje, dane osobowe przekazać i tak dalej. Zapytano, czy mamusię zapytano, czy ma jakąś biżuterię.
To potem mama przyszła i nam to powtarzała, bo byliśmy ciekawi. Jedzenia nam nikt nic nie dał, tylko to, co mama w pośpiechu zdążyła zabrać. Wyjść nikomu nie było wolno, bo szkoła, w której byliśmy zamknięci, nie było wolno wychodzić do Leszna, do miasta. Było bardzo smutno. Po 3 dniach musieliśmy zabrać, bo mieliśmy ze sobą tylko walizkę, mieliśmy ze sobą wózeczek, braciszek jakąś tam miał swoją zabawkę małą ze sobą, ja tornister na plecach, bo to było dla mnie bardzo ważne, z jedną książką i z jedną zmianą bielizny.
Więc tam nas nawet najpierw zawieźli do jakiegoś mniejszego baraku murowanego i tam spaliśmy na słomie.
Tam nas wprowadzono do hali. Mieliśmy kawałeczek kąta pod ścianą z resztką takiego zgniłego barłogu słomianego, zawszonego, zapchlonego, mokrego. I tam potem byliśmy poddani badaniu rasowemu. My jako dzieci byliśmy rozebrani do naga, staliśmy przed komisją i sprawdzono, czy mamy rysy germańskie, czy nie, ale jakoś się udało, że nas zostawiono przy rodzicach. Ojcu odebrano i matce jeszcze tam obrączki, ojcu wybito dwa zęby, bo miał złote. I tam spędzaliśmy w głodzie, chłodzie, hale były nieogrzewane oczywiście. Ja zachorowałam ciężko, byłam cała obsypana jakimiś ropniami, wysypką taką, płakałam po nocach.
Jak nas żywili? Każdego dnia dostawaliśmy rano kubek czarnej kawy, no a na obiad właśnie, na obiad chodziło się z tym oto garnkiem. Jednego dnia był groch albo fasola i drugiego dnia kasza. Więc ten groch był tak nagotowany, że był litr zupy i w tej zupie trzeba było szukać kilka kawałków ziemniaków albo kilka tych grochów czy fasoli. Drugiego dnia była kasza, no kasza była gęsta, to prawda.
I na cały dzień dostaliśmy ćwierć komuśniaka i kawałek margaryny albo marmelady, zależy, jednego dnia to, drugiego dnia tamto. I to było nasze całe wyżywienie dzienne. Pisano w ubikacji: dzisiaj groch, jutro kasza, a pojutrze Polska nasza.
Tam byliśmy około 3-4 tygodni i stamtąd zostaliśmy przewiezieni z dużą grupą, jechał cały transport, załadowano nas do pociągu, zamknięto, zabito wszystkie wyjścia i jechaliśmy prawie 2 doby. Przyjechaliśmy w nocy, jak nam otworzono drzwi, to się okazało, że byliśmy w takim wielkim lesie. Była mała stacyjka, właściwie żadnych domów. W tym lesie było pełno ognisk, frumanki stały chłopi, koniki takie śmieszne, nieduże. I potem się okazało, że po prostu Niemcy z tamtego terenu, bo to już była gubernia generalna, ta stacyjka nazywała się Rybienko Leśne, to była stacja tuż przed Bugiem, przed Wyszkowem. Niemcy zażądali od miejscowych tam, miejscowej ludności, od sołtysa leśniczego, że mają dostarczyć podwody na tą stację, mają odbierać tych wysiedlonych i gdzieś tam polokować po wsiach. I ci ludzie tam czekali prawie 2 doby w tym dwudziestoparostopniowym mrozie, aż ten transport dojedzie.
W pierwszym miesiącu zmarło na Łąkowej 114 dzieci. Na skutek tragicznych warunków, braku ogrzewania. Jedna ubikacja była na całe piętro, gdzie było 1500 wysiedleńców.
I ja przeżyłam ten obóz, natomiast no dzieci, jak mówiono, jak muchy po prostu umierały. Zresztą jest duża kwatera na Mani, na cmentarzu na Mani, gdzie te dzieci, maleńkie grobki, gdzie te dzieci były chowane.
Tak.
Także no, to jest wspomnienie, którego chyba nigdy nikt kto przeżył i którego rodzice pamiętali i opowiadali, chyba nikt się nie zapomina.
Po 6 tygodniach dowiadujemy się, że mamy się pakować, bo będą podstawione takie lory miejskie. Podstawiono i wszystkich nas odstawiono na dworzec do Koźmina. Tam nas załadowano w wagony, które tam stały, takie bydlęce wagony. I stamtąd pojechaliśmy do Małopolski. Wylądowaliśmy, pamiętam, mała miejscowość Ryki, to jest niedaleko Warszawy, i tam wszystkie rodziny zostały rozładowane i powiedzieli: róbcie sobie teraz co chcecie, szukajcie sobie bytu wśród waszych Polaków.
W Tomaszowie Mazowieckim Bardzo wielkie zainteresowanie Tomaszowianie okazali nam wszystkim wysiedlonym i zaraz zabierali do siebie poszczególne osoby. No myśmy trafili do państwa Rozpędowskich. Dali nam jedno pomieszczenie, pomieszczenie, które dawniej było sklepem jakimś. Nic w nim nie było, tylko stał kaflowy piec.
Gospodarze składali się, dawali nam ziemniaki, ziarna, to mleko otrzymywaliśmy każdego dnia, a poza tym dostawaliśmy przydział, tak jak były na kartki u nas też, ale na przydział to pamiętam, że dostawaliśmy mąkę. Ta mąka to była chyba 99, 95%, bo były plewy w tym, była bardzo ciemna. I wiem, że mama potem mieszała tę mąkę z tą mąką z ziarna, zabierał sołtys do młyna, mielił i potem tą mąkę z tą ciemną mama mieszała i tak ten chleb piekła.
Musieliśmy się starać. Mamusia gdzieś uzyskała jakąś pracę przy zmywaniu naczyń. Ja z kolei za pośrednictwem pani Rozpędowskiej zostałam przyjęta do państwa Dreznerów, którzy w domu produkowali w domu cukierki, mieli taki malutki sklepik przy ulicy Antoniego w Tomaszowie Mazowieckim. I moim zadaniem było zajmowanie się ich pięcioletnim synkiem Andrzejkiem. No i tak trwało dzień za dniem. Bywałam u nich do godziny 21, potem do domu i następnego dnia znowu z powrotem. I tak tyle lat trwała ta męka.